Dziękuję, Robert, za mowę wstępną.
Thank you, Robert, for that opening statement. The perpetual virginity of Mary can be refuted since Scripture does eliminate every Greek meaning to describe Jesus' brothers in the Bible, except younger half-siblings.
Wieczne dziewictwo maryjne może być obalone, skoro Pismo eliminuje każdą możliwość greckiego znaczenia w opisie braci Jezusa w Biblii, poza znaczeniem młodszego przyrodniego rodzeństwa.
John 2 records Jesus went down to Capernaum with his brothers and his disciples, which eliminates disciples as a meaning.
Jana rozdział 2 opisuje Jezusa idącego do Kafarnaum ze swoimi braćmi i ze swoimi uczniami, co eliminuje uczniów jako ich możliwe znaczenie.
See also 1 Corinthians 9 and the Memoirs of Hegesippus, a 2nd century church father.
Zobaczcie także 1 Koryntian 9 i Memoris Hegezypa, drugowiecznego ojca Kościoła.
In Matthew 13, Jesus and the unbelieving Jew speaking with him use different Greek words, one for brothers, adelphoi, and another for relatives or cousins, syngones, to describe different groups of Jesus' family.
W Mateusza rozdziale 13 Jezus i mówiący z nim niewierzący Żydzi użyli innych greckich słów. Jedne dla bracia, adelphoi, i inne dla krewnych lub kuzynów, sungunis, by opisać różne grupy rodziny Jezusa.
See Luke 14 and 21, where the evangelist also uses different Greek terms for brothers and relatives or cousins in the same verse.
Zobaczcie Łukasza rozdział 14 i 21, gdzie ewangelista używa także innych greckich terminów dla braci a krewnych czy kuzynów w tym samym wersecie.
New Testament scholar Jerome Neray of the University of Notre Dame, in an entry for the HarperCollins Encyclopedia of Catholicism, conceded, quote, "No linguistic evidence warrants our interpreting gospel passages about Jesus' brothers and sisters as his cousins.
Uczony Nowego Testamentu Jerome Nayer z Uniwersytetu Notre Dame we wstępie dla encyklopedii katolicyzmu Harpera Collinsa przyznaje, cytat: żadne dowody lingwistyczne nie uzasadniają interpretacji ewangelicznych fragmentów o braciach i siostrach Jezusa jako o jego kuzynach.
Cousins of Jesus, when noted, were called just that, cousins, not brothers.
Kuzyni Jezusa, gdy byli wspomnieni, byli nazywani właśnie tak, jako kuzyni, a nie bracia. To eliminuje krewnych lub kuzynów jako ich znaczenie.
This eliminates relatives or cousins as a meaning. The specific Greek word for sisters, adelphe, is used exclusively in the New Testament to refer to either one, a biological sister, or two, a believing sister in Christ.
Konkretne greckie słowo dla sióstr, adelphe, jest użyte wyłącznie w Nowym Testamencie, odnosząc się albo do 1. Biologicznej siostry, albo 2. Wierzącej siostry w Chrystusie.
It is also used these ways exclusively in the Septuagint over 100 times.
Jest to także używane w ten wyłączny sposób w Septuagincie ponad 100 razy.
Since John also described Jesus' unbelieving brothers, these verses in the Gospels eliminate believing brothers and sisters as well as older stepbrothers as meanings.
Skoro Jan opisuje także niewierzących braci Jezusa, to te wersety w Ewangelii eliminują możliwość znaczeń wierzących braci i sióstr, a także starszego rodzeństwa przyrodniego.
Catholic author, New Testament scholar, and distinguished research professor Brant Pitre also argues against Jesus having older adult step-siblings from Philo of Alexandria's work on the creation of the world.
Rzymskokatolicki autor i uczony Nowego Testamentu i wyróżniony profesor badań Brant Petrie także argumentuje przeciwko posiadaniu przez Jezusa starszego przyrodniego rodzeństwa poprzez pracę Filiona z Aleksandrii, Stworzenie świata. Cytat: jest mężczyzną i gdy osiągnie 49 lat, jest starszym mężczyzną, presbytes, aż osiągnie 56 lat.
Quote, "He is a man, aner, till he reaches his 49th year. He is an elderly man, presbytus, till he is 56.
W oparciu o Łukasza 1,27, gdzie Józef jest opisany jako mężczyzna, Andrii w Grece, w kontraście do Zachariasza jako starszego mężczyzny, presbytes, w wersecie 18, eliminuje to starszych dorosłych braci przyrodnich, skoro Józef nie był starszym mężczyzną.
Based on Luke 1:27, where Joseph is described as a man, aner in Greek, contrasted with Zacharias as an old man, presbytus, in verse 18, eliminating them as older adult step-siblings since Joseph was not elderly. Catholic author John David Lewis, in his book, Journey with Joseph, also argues against the older stepbrother theory.
Rzymskokatolicki autor John Davis Lewis w jego książce także argumentuje przeciwko teorii starszych braci przyrodnich.
Quote, "When Joseph married the teenage Virgin Mary, in the West, most see him as a virgin in his 20s or 30s.
Cytat: gdy Józef ożenił się z nastoletnią dziewicą Marią, na zachodzie większość widzi go jako prawiczka mającego 20 lub 30 lat. Cały Kościół łaciński po świętym Hieronimie utrzymywał od zawsze, że Józef był prawiczkiem.
The whole Latin Church after St. Jerome has ever held that Joseph was a virgin.
Z badań tego autora wyniki to 35 na 4, co znaczy, że jest 35 papieży, doktorów, świętych, teologów, którzy popierali młody wiek prawiczka Józefa, przeciwko czterem świętym, którzy wspierali starszego, owdowiałego Józefa.
From this author's research, the score seems to be 35 to 4, meaning 35 popes, doctors, saints, theologians who support the young virgin Joseph versus 4 saints who support the elderly widower Joseph.
Nikt z tych czterech nie pisał wcześniej, przed IV wiekiem.
None of these four writing prior to the mid-4th century.
Lewis wspomina także starożytne ikony, które przedstawiały młodego Józefa od III do VII wieku.
Lewis also mentions ancient icons that depict a young Joseph from the 3rd through 7th centuries.
Jimmy Akin, the senior apologist at Catholic Answers, affirmed the, quote, earliest record for Joseph having children from an alleged previous marriage is from the late 2nd century false gospel, the Proto-Evangelium of James.
Jimmy Akin, starszy apologeta w Catholic Answers, potwierdza, że, cytat, najwcześniejszy zapis dla Józefa mającego dzieci z rzekomego poprzedniego małżeństwa pochodzi z późnego II wieku, z fałszywej Ewangelii, protoewangelii Jakuba.
Catholic authors Raymond Brown and Joseph Fitzmyer wrote in their book, Mary in the New Testament, quote, there is no 2nd century evidence of belief in Mary remaining a virgin until the birth of Jesus, apart from the implications of Proto-Evangelium.
Rzymskokatolicy autorzy Raymond E. Brown i Joseph Fitzmyer napisali w ich książce Maria w Nowym Testamencie, cytat, nie ma żadnego drugowiecznego dowodu wierzenia w to, że Maria pozostała dziewicą po narodzinach Jezusa, poza implikacjami z protoewangelii.
The later development of this doctrine went hand in hand with the ascetic glorification of virginity.
Późniejsze rozwinięcie tej doktryny szło ręka w rękę z ascetyczną gloryfikacją dziewictwa.
If Jesus had older stepbrothers, Joseph's eldest son, not Jesus, would have been the rightful heir to King David's throne, and Matthew chapter 1 would have mentioned them at least collectively, like he did with Judah and his brothers, verse 2, and Jeconiah and his brothers, verse 11.
Jeżeli Jezus miał starszych braci przyrodnich, najstarszy syn Józefa, nie Jezus, byłby prawowitym dziedzicem tronu Dawida. I Mateusz rozdział 1 wspomniałby o nich, przynajmniej w sposób zbiorowy, jak wspomniał Judę i jego braci, werset 2, i Jozjasza i jego braci, werset 11. Dlaczego Łukasz nie wspomniał o tym, że podróżowali z Marią i Józefem na spis ludności do Betlejem, skoro także musieli iść z Nazaretu?
Why did Luke not mention them traveling with Joseph and Mary to Bethlehem for the census with their own families, since they also would have been traveling from Nazareth? Why does Luke not mention them when they traveled with them to the temple when Jesus is presented before the Lord, or back to Bethlehem for the census, or when they fled to Egypt, or back to Nazareth?
Dlaczego Łukasz nie wspomina ich podróżujących z nimi do świątyni, gdy Jezus jest prezentowany przed Panem? Lub w drodze powrotnej do Betlejem na spis? Lub gdy zbiegli do Egiptu, albo gdy byli znowu w Nazarecie, ponieważ oni nie istnieli.
Because they did not exist.
Psalm 69:9, bo gorliwość o dom Twój pożera mnie, został dosłownie wypełniony przez Jezusa w Jana rozdziale 2.
Psalm 69:9, for zeal for your house has consumed me, was literally fulfilled by Jesus in John 2.
Skoro ten werset zaczyna się wraz ze spójnikiem bo, oznacza to, że werset 9 jest kontynuacją wersetu 8.
Since this verse begins with the conjunction for, this means verse 9 is a continuous thought from verse 8. The same Messiah Jesus who had zeal for your house had also, quote, become estranged from my brothers and an alien to my mother's sons.
Ten sam Mesjasz Jezus, który miał gorliwość o Twój dom, tak samo, cytat, stałem się obcy braciom moim i synom matki mojej.
Deuteronomy 13 uses similar phraseology, your brother, your mother's son.
Powtórzonego prawa rozdział 13 używa podobnej terminologii. Twój brat, syn twojej matki. Więc możemy być pewni, że werset 8 odnosi się do dosłownych biologicznych braci i sióstr Jezusa z jego matki Marii.
So we can be certain verse 8 refers to Jesus' literal biological brothers and sons of his mother Mary. The Reverend John P.
Czcigodny John P. Mayer z Katolickiego Uniwersytetu Ameryki napisał, cytat, najbardziej prawdopodobną opinią jest ta, że bracia i siostry Jezusa byli prawdziwym rodzeństwem.
Meyer of Catholic University of America wrote, quote, most probable opinion is that the brothers and sisters of Jesus were true siblings.
I jest to dalej widoczne w Marka rozdziale 3, gdy Jezus kontrastuje jego braci na zewnątrz z jego uczniami wewnątrz.
And further remarked in Mark 3, when Jesus contrasts his brothers on the outside to his disciples on the inside, quote, the punchline of the story carries full weight only if the mother, brothers, and sisters all have a close natural relationship to Jesus.
Cytat, puenta tej historii niesie za sobą pełną wagę tylko wtedy, jeżeli matka, bracia i siostry, jeżeli oni wszyscy mają bliską, naturalną relację wobec Jezusa.
The full force of the aphorism is retained only if the natural relationships mentioned are all equally close and blood related.
Pełna moc aforyzmu jest zachowana tylko wtedy, jeżeli wszystkie wspomniane naturalne relacje są wszystkie równie bliskie i związane przez krew.
This explains why Jesus entrusted Mary to his faithful disciple John, who did the will of God, since Jesus would not entrust Mary to an unbeliever, but to his true family.
To wyjaśnia, dlaczego Jezus powierzył Marię jego wiernemu uczniowi Janowi, który pełnił wolę Bożą, skoro Jezus nie mógł powierzyć Marii niewierzącemu, ale jego prawdziwej rodzinie.
When Joseph kept Mary a virgin until she gave birth to a son, this refers to a change of action, since the specific Greek word heos who is used this way consistently in the New Testament, meaning Joseph only kept her a virgin until Jesus was born.
Gdy Józef zachował Marię dziewicą, dopóki nie porodziła syna, to odnosi się do zmiany działania. Skoro konkretne greckie słowa heos ho są używane w ten sposób spójnie w Nowym Testamencie, co znaczy, że Józef zachował ją dziewicą, aż narodził się Jezus.
The clause until she gave birth is redundant and unnecessary if Mary was a perpetual virgin, but necessary if she wasn't.
Zdanie aż porodziła Jezusa jest zbędne i niepotrzebne, jeżeli Maria była wieczną dziewicą, ale jest konieczne, jeżeli nią nie była.
Several early Christian writers denied her perpetual virginity from the 2nd through late 4th centuries, including St.
Kilku wczesnych autorów chrześcijańskich zaprzeczyło jej wiecznemu dziewictwu od II do późnego IV wieku, w tym święty Ireneusz, doktor Kościoła, Hegezyp, Tertulian, święty Wiktoryn, Jowian i Helwidiusz.
Irenaeus, a doctor of the church, Hegesippus, Tertullian, St. Victorinus, Jovinianus, and In his book, Mary Another Redeemer, Dr.
W swojej książce Maria, inna Odkupicielka, dr James White napisał, cytat, jak nauczał Paweł w 1 Koryntian 7, jest liczony dług małżeński, werset 3, który wyklucza ideę ożenionej dziewicy.
James White wrote, quote, as Paul taught, 1 Corinthians 7, there is a marital debt involved, verse 3, that would preclude the idea of a married virgin. The man's body is not his own, but is his wife's, and vice versa.
Ciało męża nie jest jego własne, ale jego żony i odwrotnie.
The term translated fulfill is the Greek word ophele, often translated what is owed or a debt, meaning after Jesus was born, Mary no longer refrained from having sexual relations with her husband.
Termin oddany jako wypełnić to grecki termin ofolei, często tłumaczony jako to, co jest należne lub dłużne, co znaczy, że po tym jak narodził się Jezus, Maria już dłużej nie stroniła od posiadania seksualnej relacji z jej mężem.
Luke describes Jesus as the firstborn prototokos of Mary, indicating firstborn among other children, since prototokos is used this way in both the Old and the New Testament, but not only begotten monogenes, since Luke uses this latter term to describe only children elsewhere in his gospel, such as Luke chapter 7, 8, 9.
Łukasz opisuje Jezusa jako pierworodnego, prototokos, z Marii, wskazując na to, że jest pierworodnym pośród innych dzieci. Skoro prototokos jest użyty w ten sam sposób zarówno w Starym i Nowym Testamencie, ale nie jednorodzony monogenes, skoro Łukasz używa tego drugiego terminu do dzieci jedynaków w innych miejscach w Ewangelii, takich jak w Łukasza rozdziałach 7, 8 i 9.
In establishing the dogma of the Immaculate Conception in 1854, Pope Pius IX stated, quote, this doctrine always existed in the church as a doctrine revealed by God.
W ustanowionym dogmacie niepokalanego poczęcia w 1854 papież Pius IX oświadczył, ta doktryna zawsze istniała w Kościele, jako doktryna objawiona przez Boga.
Yet the 5th century doctor of the church, St.
A mimo to pięciowieczny doktor Kościoła, święty Jan Chryzostom, odrzucił niepokalane poczęcie Marii w jego homilii 8 i homilii 44 o Ewangelii Mateusza, oskarżając Marię o jej ambicje, gdy próbowała widzieć się z Jezusem na weselu w Kanie.
John Chrysostom, rejected the Immaculate Conception of Mary in his Homily 8 and Homily 44 on Matthew, accusing Mary of ambition when she sought to speak with Jesus at the wedding of Cana. He also affirmed Mary experienced birth pains, which was the punishment imputed to women for inheriting the stain of original sin.
Zatwierdził on także, że Maria doświadczyła bólów porodowych, które było karą przypisaną kobietom w splamieniu dziedziczenia grzechu pierworodnego. Drugi sobór w Orange z 529 roku zatwierdził, że, cytat, śmierć ciała jest karą za grzech, co jest wsparte przez rodzaju rozdział 2, gdzie Bóg ostrzegł Adama przed okazaniem mu nieposłuszeństwa.
The Second Council of Orange, 529, affirmed, quote, death of the body is the punishment of sin, supported by Genesis 2, when God warned Adam of disobeying him. In that day you will surely die.
W tym dniu na pewno umrzesz.
Ezekiel 18.
Ezechiela rozdział 18.
The soul who sins dies.
Dusza, która grzeszy, umrze.
1 Corinthians 15:56.
1 Koryntian 15:56. Żądłem śmierci jest grzech.
The sting of death is sin.
I werset 21.
And verse 21. For by man came death, and by a man the resurrection of the dead, which the Catholic Answers Encyclopedia affirms, quote, here there can be no question only of physical death.
Przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też przyszło zmartwychwstanie. Co potwierdza Encyklopedia Catholic Answers. Cytat. Tutaj może być kwestia tylko fizycznej śmierci.
The earliest Dormition narratives state Mary died, which means she sinned.
Najwcześniejsze tradycje zaśnięcia Marii stwierdzają, że Maria zmarła, co znaczy, że zgrzeszyła. I Rzymian 5.
And Romans 5, though through one man sin entered into the world, and death through sin, and so death spread to all men because all sinned, which the same encyclopedia concedes, quote, the literal meaning of the word ought to be presumed.
Jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak i na wszystkich ludzi śmierć przyszła, bo wszyscy zgrzeszyli. To samo przyznaje encyklopedia. Dosłowne znaczenie słowa powinno być zakładane.
Matthew 1 states Jesus was conceived by the sinless Holy Spirit, which is why he did not inherit the stain of original sin, and he did not have a human father.
Mateusza rozdział 1 stwierdza, że Jezus został poczęty przez bezgrzesznego Ducha Świętego, co jest powodem tego, dlaczego nie odziedziczył on splamienia pierworodnego grzechu, skoro nie miał on ludzkiego ojca.
Jesus inherited a human and divine nature, while Mary inherited a human and sinful nature since she was conceived by a sinful human father.
Jezus odziedziczył ludzką i boską naturę, podczas gdy Maria odziedziczyła ludzką i grzeszną naturę, skoro została poczęta przez jej grzesznego ludzkiego ojca.
The view that the stain of original sin is passed down through the father, not the mother, was held by the great doctors of the church, Ambrose, Augustine, and Aquinas, as late as the end of the 13th century, who all denied the Immaculate Conception, as did another doctor, Irenaeus.
Pogląd, że splamienie pierworodnym grzechem jest przekazywane przez ojca, a nie przez matkę, było utrzymywane przez wielkich doktorów Kościoła, Ambrożego, Augustyna i Tomasza z Akwinu w XIII wieku. Oni wszyscy zaprzeczyli niepokalanemu poczęciu, jak zrobił to inny doktor Kościoła, Ireneusz. Jest to odzwierciedlone w liście do Rzymian w rozdziale 5, który stwierdza, że to przez Adama, nie Ewę, ten grzech został przekazany całej ludzkości z powodu federalnego zwierzchnictwa, konceptu, który podziela dr Sungenis.
This is mirrored in Romans 5, which states it was through Adam, not Eve, that sin was passed down to all mankind due to federal hegemony, a concept Dr. Sungenis shares, despite Eve sinning first.
Pomimo tego, że Ewa zgrzeszyła pierwsza.
Therefore, Jesus would not need to be protected from original sin through Mary, and the Immaculate Conception is both unnecessary and unbiblical.
Zatem Jezus nie potrzebował być chroniony od pierworodnego grzechu od Marii. I niepokalane poczęcie jest zarówno zbędne, jak i niebiblijne.
Romans 5:8 states, but God demonstrates his own love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us.
Rzymian 5:8 stwierdza, Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam, Przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Tak samo jak nas, których umiłował Bóg i za których umarł Chrystus, wlicza Marię, podobnie my, którzy byliśmy jeszcze grzesznikami, także wlicza Marię.
Just as the us who God loved, Christ died for includes Mary, likewise the we who were yet sinners also includes Mary.
Gdy apostoł Paweł napisał, wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej, Rzymian 3:23, kontekstem jest to, że zarówno Żydzi, jak i poganie, wszyscy są pod grzechem.
When the Apostle Paul wrote, all have sinned and fall short of the glory of God, Romans 3:23, the context is, quote, both Jews and Gentiles are all under sin, verse 9, who being justified by his grace, God passed over the sins previously committed, verse 25.
Werset 9. Tym, którzy zostali usprawiedliwieni przez Jego łaskę, Bóg pobłażliwie odnosił się do ich wcześniej popełnionych grzechów. Werset 25. Greckie słowo dla wszyscy, pas, w obu wersetach znaczy wszyscy nie będący Bogiem Żydzi i poganie, co wlicza Marię.
The Greek word for all, pas, in both verses means all non-God Jews and Gentiles, which includes Mary. Jesus came to redeem those who were under the law, Galatians 4, to, quote, have redemption, the forgiveness of sins, Colossians 1, which includes forgiving Mary's sins since he redeemed her.
Jezus przyszedł, by odkupić tych, którzy są pod zakonem, Galacjan rozdział 4, by mieli odkupienie, przebaczenie grzechów. Kolosan rozdział 1, co wlicza przebaczenie grzechów Marii, skoro on ją odkupił.
See also Ephesians 1.
Zobaczcie także Efezjan rozdział 1.
2 Chronicles 6 is specific.
Druga Kronik rozdział 6 jest konkretny.
For there is no man who does not sin.
Gdyż nie ma człowieka, który by nie zgrzeszył. Psalm 51 oświadcza, w grzechu poczęła mnie moja matka.
Psalm 51 declares, in sin my mother conceived me. And in Proverbs 20, who can say I have cleansed my heart, I am pure from my sin?
I w przysłów 20. Kto może powiedzieć, oczyściłem swoje serce, jestem wolny od grzechu?
No one, including Mary.
Nikt, wliczając to Marię. Po tym, jak Maria zakończyła jej dni oczyszczenia, w Łukasza rozdziale 2 dokonała ofiary całopalnej z dwóch synogarlic i ofiarę za grzech z dwóch gołębi.
After Mary completed her days of purification in Luke 2, she made a burnt offering of 2 turtle doves and a sin offering of 2 young pigeons. Leviticus 12 reveals these would have made atonement, which Leviticus 4 and 5 are explicit.
Kapłańska 12 ujawnia, że te były na zadośćuczynienie, w czym kapłańska 4 i 5 są wyraźne, jako ofiarę za grzech, a będzie przebaczony.
Quote, and make atonement for sin, and it will be forgiven. Even Dr.
Nawet sam dr Sungenis oświadczył w poprzednich debatach, czy jest jakikolwiek bezpośredni fragment pisma dla niepokalanego poczęcia?
Sungenis himself has stated in past debates, quote, is there a direct scripture passage for Mary's Immaculate Conception?
Odpowiedzią na to jest nie.
The answer to that is no. You have issues when scripture doesn't explicitly teach something like the Immaculate Conception.
Masz problemy, gdy pismo nie uczy wyraźnie rzeczy, takich jak niepokalane poczęcie. I prawdą jest, że ci ojcowie nie utrzymywali całkowitej doktryny niepokalanego poczęcia, które zostało ogłoszone w 1895.
And the truth is, these fathers did not hold to the complete doctrine of the Immaculate Conception that was proclaimed in 1854.
Nawet cerkiew prawosławna, która nie uległa schizmie od zachodu aż do XI wieku, nie wierzy w niepokalane poczęcie.
Even the Eastern Orthodox Church doesn't believe in the Immaculate Conception, which didn't schism from the West until the 11th century. Lastly, the Assumption of Mary, not dogmatized until 1950, is neither found in Scripture nor in Orthodox writings in the first half millennium of church history, but actually conflicts with both.
W końcu wniebowzięcie Marii, które nie zostało dogmatyzowane aż do 1950 roku, nie jest ani znalezione w piśmie, ani w ortodoksyjnych pismach w pierwszej połowie milenium historii Kościoła, ale w rzeczywistości jest z nimi w konflikcie.
The writer of Hebrews 11 states, by faith, Enoch was taken up so he would not see death, and he was not found because God took him up.
Autor Hebrajczyków rozdziału 11 stwierdził, przez wiarę zabrany został Henoch, aby nie oglądał śmierci i nie znaleziono go, gdyż zabrał go Bóg.
The prophet Elijah went up by a whirlwind to heaven in 2 Kings 2:2 without dying.
Prorok Eliasz został zabrany w wirze do nieba. W drugiej Królewskiej rozdziale drugim, bez śmierci.
They were pleasing to God, not merely because they walked with God, were righteous, or testified about God, since others in Scripture are described that way too.
Podobali się Bogu nie tylko dlatego jedynie, że chodzili z Bogiem, byli sprawiedliwi albo że świadczyli o Bogu, skoro inni w piśmie są opisani także w ten sam sposób.
It was so they would not see death.
Było tak, ponieważ nie mieli ujrzeć śmierci.
Pope Pius XII, who declared this dogma ex cathedra, not only claimed it was based on the sacred writings and from the most remote times, but he clearly believed Mary died before being assumed by quoting two doctors of the church.
Papież Pius XII, który ogłosił ten dogmat ex cathedra, nie tylko twierdził, że było to oparte na pismach świętych z najodleglejszych czasów, ale jasno wierzył, że Maria zmarła przed jej wstąpieniem przez cytowanie dwóch doktorów Kościoła, świętego Francisa de Sales, jaki syn, gdyby mógł, nie sprowadziłby swojej matki z powrotem do życia i nie zabrał jej do raju po jej śmierci?
St. Francis de Sales, quote, what son would not bring his mother back to life and would not bring her into paradise after her death if he could?
I świętego Alfonsa Liguori, Jezus nie chciał, by ciało Marii uległo skażeniu po śmierci, zmienione w pył.
And St. Alphonsus Liguori, quote, Jesus did not wish to have the body of Mary corrupted after death, reduced to dust.
Since Mary died first, then this contradicts the biblical purpose of an assumption.
Skoro Maria najpierw zmarła, wtedy przeczy to biblijnemu celowi wstąpienia.
But even if she remained alive, it would still contradict Scripture because there would be no reason for God to rescue her from dying, since the consequence of sin is physical death.
Ale nawet jeżeli ona pozostała przy życiu, to wciąż przeczyłoby to Pismu, ponieważ nie byłoby żadnego powodu dla Boga, by uratować ją od śmierci, skoro konsekwencją grzechu jest fizyczna śmierć.
The Apostle Paul reveals in 1 Corinthians 15 that at the resurrection of the dead, it is sown a natural body.
Apostoł Paweł objawia w 1 Koryntian 15, że przy zmartwychwstaniu zmarłych sieje się cielesne ciało, wzbudzone zostaje ciało duchowe, które będzie wzbudzone przy drugim przyjściu Chrystusa.
It is raised a spiritual body, which will be raised at Christ's coming. Since Mary is part of the bride of the Lamb, she couldn't have been raised bodily from the dead in the first century, since that is not when the church is resurrected.
Skoro Maria jest częścią oblubienicy Baranka, nie mogła zostać wzbudzona cieleśnie z martwych w pierwszym wieku, skoro to nie wtedy Kościół zostaje wzbudzony.
Nor could she have been assumed to heaven when she was alive for the same reason.
Ani nie mogła z tego samego powodu zostać wniebowzięta do nieba, gdyby pozostawała przy życiu.
And since she did die, the dogma contradicts the Immaculate Conception, since death is a punishment for inheriting original sin.
I skoro ona umarła, ten dogmat przeczy niepokalanemu poczęciu, skoro śmierć jest karą za odziedziczenie pierworodnego grzechu.
Catholic Mariologist Ludwig Ott, in his work Fundamentals of Catholic Dogma, conceded, quote, "The idea of the bodily assumption is first expressed in certain transitive narratives in the 5th and 6th centuries.
Rzymskokatolicki mariolog Ludwik Ott w swojej pracy Fundamentals of Catholic Dogma przyznał, cytat, idea cielesnego wniebowzięcia jest po raz pierwszy wyrażona przylotnie w pewnych narracjach z V i VI wieku. Są apokryficzne.
These are apocryphal." Which Pope Gelasius I condemned this transitive literature and those who believed in it as heretics and schismatics.
Zostały one potępione przez papieża Gelezjusza I, który potępił tą przylotną literaturę i tych, którzy w nie wierzą, jako heretyków i schizmatyków.
Pope John Paul II, who dedicated his papacy to Mary, conceded, quote, "The New Testament does not explicitly affirm Mary's assumption."
Papież Jan Paweł II, który dedykował swój pontyfikat Marii, przyznał, cytat, Nowy Testament nie zatwierdza wyraźnie wniebowzięcia Marii. W swojej książce Milestones papież Benedykt XVI napisał, cytat, Altner, patrolog z Wurzburga, udowodnił w naukowo przekonywujący sposób, że doktryna wniebowzięcia Marii do nieba nie była znana przed V wiekiem.
In his book Milestones, Pope Benedict XVI wrote, quote, Altaner, the patrologist from Würzburg, had proven in a scientifically persuasive manner that the doctrine of Mary's bodily assumption into heaven was unknown before the 5th century.
Ta doktryna zatem, jak twierdzi, nie mogła należeć do apostolskiej tradycji.
This doctrine, therefore, he argued, could not belong to the apostolic tradition.
Dr Sungenis ponownie przyznał, rzymscy katolicy w pełni przyznają, że patrystyczny dowód na wstąpienie jest w najlepszym wypadku skąpy i nie ma żadnego miejsca w Biblii, które odrzuca Marię będącą wniebowziętą do nieba, więc my, rzymscy katolicy, nie mamy żadnego problemu z akceptacją tego jako doktryny.
Dr. Sungenis again conceded, quote, Catholics fully admit that the patristic evidence for the assumption is scant at best. And there's no place in the Bible that rejects Mary being assumed to heaven, so we Catholics have no problem accepting that as a doctrine. Which leads one to ask, since there's no place in the Bible that rejects Joseph being assumed to heaven, why is there no dogma of Joseph's assumption, since that was believed by St.
Co prowadzi nas do zadania pytania, skoro nie ma miejsca w Biblii, które odrzuca wniebowstąpienie Józefa do nieba, dlaczego nie ma żadnego dogmatu o wniebowzięciu Józefa, w które wierzył święty Bernardyn z Sieny, papież święty Jan XXIII i nawet doktorzy Kościoła, tacy jak święty Franciszek Salezy?
Bernardino of Siena, Pope St. John the 23rd, and even doctors of the church such as St. Francis de Sales? Dr.
Dr Sungenis także cytował Otta.
Sungenis also quoted Ott, quote, "Direct and scriptural proofs are not to be had.
Bezpośrednich i biblijnych dowodów mieć nam nie potrzeba.
Last, if these Marian dogmas attached with anathemas and condemnations for denying them were true, Holy Scripture and sacred tradition most certainly would have mentioned them.
W końcu, jeżeli te maryjne dogmaty, do których przypisane są anatemy i potępienia za ich zaprzeczenie, byłyby prawdą, Pismo Święte i tak zwana święta tradycja z pewnością by je wspominało.
Thank you.